Rozpoczynamy od przeglądu zakończonych inwestycji drogowych. Z nowej nawierzchni drogi gminnej mogą się już cieszyć mieszkańcy Wielopola. Asfalt wylano wzdłuż południowej części miejscowości od skrzyżowania z drogą krajową nr 74 w kierunku Niedyszyny. Odnowiona droga ma 550 metrów długości. W ramach inwestycji przebudowano też zjazdy do posesji, oczyszczono i wyprofilowano rowy, utwardzono pobocza i wykonano oznakowania. Na tę inwestycję gmina pozyskała dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład. Zakończyła się już także uciążliwa dla mieszkańców, ale też długo przez nich wyczekiwana przebudowa drogi przez osiedle Parasolka w Dobrzelowie. Zdewastowana jeszcze niedawno droga zyskała zupełnie nowe oblicze. Na odcinku 793 metrów powstała nowa, równa jak stół nawierzchnia o szerokości 5 metrów. Droga została także odwodniona, a na całej długości wykonano pobocza. Prace kosztowały 2 790 000 złotych, ale aż 1,5 miliona złotych na tę inwestycję gmina pozyskała z Rządowego Funduszu Polski Ład Program Inwestycji Strategicznych. Ponad 2 miliony złotych kosztować będzie chodnik, na który od dawna czekają mieszkańcy Księżego Młyna. Umowa na realizację inwestycji została już podpisana, a chodnik powstanie w ciągu 10 miesięcy. Zadanie obejmuje budowę chodnika z odwodnieniem i przebudową kolizyjnej infrastruktury technicznej. Oczywiście zbudowane zostaną także zjazdy do posesji. Chodnik będzie miał około 730 metrów długości i 2 metry szerokości. Obejmie on odcinek od drogi powiatowej Bełchatów-Rogowiec aż do skrzyżowania dróg gminnych w Księżym Młynie. Młodzieżowa Rada Gminy Bełchatów zakończyła swoją dwuletnią kadencję. 9 października odbyła się ostatnia sesja. Młodzi radni podziękowali sobie za dwuletnią współpracę, a z rąk wójta Konrada Koca i Rafała Furczyńskiego, przewodniczącego Rady Gminy Bełchatów, odebrali upominki w podziękowaniu za zaangażowanie w pracę na rzecz lokalnej społeczności. Konrad Malenta, przewodniczący Młodzieżowej Rady Gminy, wręczył też kwiaty Krzysztofowi Polakowi. Przewodniczący Rady Gminy Bełchatów w poprzedniej kadencji był opiekunem młodych radnych. Młodzieżowa Rada Gminy Bełchatów działała od czerwca 2022 roku. Skład osobowy tego gremium został wybrany w wyborach przeprowadzonych w szkołach podstawowych prowadzonych przez gminę Bełchatów. W ciągu dwuletniej kadencji Młodzieżowa Rada Gminy odbyła 6 posiedzeń plenarnych. W ramach swoich działań młodzi radni m.in. nawiązali współpracę z Młodzieżową Radą Miasta Bełchatowa. Radni aktywnie włączyli się także w organizację Gminnego Dnia Dziecka. Podczas wizyty w parlamencie RP poznali zasady funkcjonowania Sejmu i Senatu. Podczas swoich posiedzeń radni spotkali się także z policjantami z Komendy Powiatowej Policji w Bełchatowie. Pozyskane informacje na temat bezpieczeństwa, w tym bezpiecznego funkcjonowania w sieci internetowej, mogli przekazać swoim rówieśnikom. Podobnie jak zasady zdrowego odżywiania, które poznali dzięki spotkaniu z dietetykiem.
Miało ono na celu także wprowadzenie do szkolnych sklepików zdrowej żywności. Młodzi radni opowiadali się także za możliwością wprowadzenia w gminnych szkołach metody szybkiego uczenia się. Ostatnia sesja Młodzieżowej Rady Gminy nie była tylko okazją do kurtuazyjnych podziękowań, ale młodzi radni zgłosili także propozycje do zmiany statutu tego gremium, zaproponowali wydłużenie kadencji i rozszerzenie biernego wieku wyborczego, uprawniającego do ubiegania się o mandat w Młodzieżowej Radzie także dla uczniów szkół średnich. Nad ewentualną zmianą statutu Młodzieżowej Rady Gminy pochylą się teraz radni gminy Bełchatów. Oni też ustalą termin i zasady wyboru Młodzieżowej Rady na kolejną kadencję. Gminne obchody Dnia Edukacji Narodowej, które odbyły się 14 października, to najlepsza okazja, by podziękować wszystkim nauczycielom oraz pracownikom administracji i obsługi naszych szkół i przedszkoli za ich codzienną ciężką pracę. Za to, że każdego dnia, bez względu na okoliczności, z niezmiennym oddaniem wychowują naszych najmłodszych mieszkańców. Uroczystość uświetnił koncert muzyczne Barwy Miłości, obertkowo i rozrywkowo, w wykonaniu mezzosopranistki Anny Pastor i sopranistki Sylwii Danieluk oraz pianisty Piotra Żukowskiego. Tradycją gminnych obchodów Dnia Edukacji Narodowej jest wręczenie nagród wójta gminy Bełchatów za szczególne osiągnięcia dydaktyczno-wychowawcze oraz nagród wręczanych przez dyrektorów szkół dla swoich pracowników. Otrzymują je nauczyciele, którzy w ostatnim roku szkolnym szczególnie na nie zasłużyli, m.in. poprzez dobrą ocenę pracy, sukcesy uczniów w konkursach, zawodach i olimpiadach na szczeblu ponadgminnym, przygotowanie i wdrażanie programów autorskich i innowacji pedagogicznych. Nagrodę wójta gminy Bełchatów otrzymali dyrektorzy naszych szkolnych placówek, a także nauczyciele Anna Kępczyńska i Izabela Kołodziejczyk ze szkoły w Dobiecinie, Monika Pawełoszek z zespołu szkolno-przedszkolnego w Domiechowicach, Anita Smurzyńska z ZSP w Łękawie, Anna Stasiak z ZSP w Dobrzelowie oraz Piotr Stolecki z ZSP w Kurnosie II. Dodatkowo przez łódzkiego kuratora oświaty nagrodzona została Agnieszka Komorowska, nauczycielka zespołu szkolno-przedszkolnego w Dobrzelowie, natomiast Halina Kłysik i Elżbieta Pytka z ZSP w Kurnosie II otrzymały medal Komisji Edukacji Narodowej. Nagrody dyrektora szkoły przyznali także dyrektorzy wszystkich sześciu gminnych placówek, doceniając w ten sposób swoich nauczycieli oraz pracowników administracji i obsługi. Od października weszły w życie zmiany w rozkładach jazdy na dwóch liniach gminnych autobusów. Kurs przez Poręby i Kurnos II został wydłużony do Kaszewic w gminie Kluki. To efekt porozumienia między samorządami. W premierowym, wydłużonym kursie pojechali m.in. wójtowie obu gmin, Konrad Koc i Grzegorz Gryczka w towarzystwie Mateusza Roguta, prezesa gminnej spółki, która obsługuje gminny transport autobusowy. Ale przede wszystkim z autobusu skorzystała liczna grupa mieszkańców, w tym głównie młodzież szkolna. Od teraz mieszkańcy Kaszewic mogą dogodnie dojechać do miasta, ale z wydłużonego kursu skorzystają też mieszkańcy naszej gminy. Autobus w końcu wjeżdża do Borek, gdzie do tej pory nie dojeżdżał. Zmieniony został także kurs na linii Bełchatów-Kalisko-Zawadów-Bełchatów.
W dni nauki szkolnej kurs podzielono na dwa, dzięki czemu dojazd się skróci. Natomiast warto podkreślić, że od 7 listopada przywrócono pierwotną trasę kursu autobusu linii Bełchatów Zdzieszulice Dolne Janów Bełchatów. W związku z otwarciem dla ruchu fragmentu obwodnicy Bełchatowa autobus z powrotem kursuje przez ulicę Piotrkowską i Getla. Patriotycznie i sportowo tak uczniowie wszystkich szkół z gminy Bełchatów uczcili rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. 7 listopada tradycyjnie na bieżni boiska zespołu szkolno-przedszkolnego w Domichowicach odbyła się sztafeta niepodległości. Każda ze szkolnych drużyn reprezentowana była przez 10-osobowe zespoły dziewcząt i chłopców z klas od 4 do 8. Zawodnicy i zawodniczki mieli do pokonania po dwa okrążenia, czyli około 460 metrów. Zawody rozpoczął Mazurek Dąbrowskiego, a fantastyczny doping uczniów szkoły w Domichowicach niósł się po trybunach. Zawody wygrała sztafeta gospodarzy, czyli szkoła w Domichowicach. Drugie miejsce wywalczył zespół szkolno-przedszkolny z Kurnosa II, a trzecie drużyna uczniów z Dobrzelowa. Wyniki, jak to w sporcie, były ważne, ale najistotniejsze było uczczenie państwowego święta w duchu sportowej rywalizacji fair play. Na zakończenie fantastyczna sportowa wiadomość. Dwie reprezentantki sekcji podnoszenia ciężarów z LKS Kurnos II, Katarzyna Chudzik i Hanna Bochman, zostały mistrzyniami Polski młodziczek. Mistrzostwa kraju w podnoszeniu ciężarów do lat 15 odbyły się w Nowym Dworze Mazowieckim. Fantastycznie spisały się w nich podopieczne trenera Tomasza Stróża, sięgając po złote medale i tytuły mistrzyń kraju. Katarzyna Chudzik wywalczyła złoto w kategorii do 55 kg, zaś Hanna Bochman była bezkonkurencyjna w kategorii do 64 kg. W Nowym Dworze Mazowieckim wystartował także Bartosz Jędrzejczyk, który zakończył zmagania na 9. miejscu w kategorii wagowej do 73 kg.